Siemanko ludziska, z tej strony Kinga. I ja naprawdę się dziwię, że w dzisiejszych czasach ktoś może narzekać na artblocka, brak weny. Jakim cudem? Przecież zawsze można ćwiczyć podstawy albo pozwolić, by aplikacja zdecydowała o wszystkim. I dlatego dziś oddaję kontrolę nad swoim życiem dla prostej, aczkolwiek bardzo fajnej aplikacji, która dosłownie zdecyduje, co będę robić. Zostawcie więc lajka i suba z dzwoneczkiem i lecimy. Poproszę werble. <laughs> O mój Boże! Przecież to jest genialne zestawienie. Nawet nie jest to dziwne, bo mamy dwóch złoczyńców. Przy czym jeden właściwie nie jest złoczyńcą, a drugi to mięso armatnie dla Jedi. Ej, ale i tak mi się podoba! Na początek poza. Zastanawiałam się, czy powinien mieć pozę niczym James Bond z dodatkami. Tylko w trakcie coś mi się pokiełbasiło. Ja rozumiem, że Gwiezdne Wojny i te sprawy, ale jak ja mogłam do Stormtroopera dodać minionka jako Grogu? Jak? Jak? Przecież on był towarzyszem Mandalorianina. Ale to tak naprawdę wina tych minionków, bo to one mnie zmyliły. Mm. Jeszcze raz. A tak! Mm. Dobra, do trzech razy sztuka. Dostojny, elegancki, wyprostowany, a zarazem przebiegły. No i to jest Gru. Ta fuzja będzie wyglądała jak cosplay, bo na targach gamingowych czy fantasy ludzie często chodzą w przebraniach Stormtroopera i strasznie mi się to podoba. Gdy losowałam, to obawiałam się jednak, że wyjdzie mi coś, czego nie znam albo czego nie lubię, a tu proszę. Jeśli znacie jeszcze jakieś ciekawe apki, dzięki którym mogę Was zaskoczyć, to napiszcie w komentarzu, a my z Markiem na pewno się temu przyjrzymy. Co jak co, ale musiałam przemycić minionki. Bez nich byłoby strasznie dziko. A teraz to przynajmniej mają bojowe zadanie, dźwigają ten wielki hełm. Przy czym jeden chyba robi najwięcej, bo niekoniecznie uśmiecha mu się ta robota, a drugi... No cóż, jak na dowcipnego minionka przystało, obija się i planuje zrobić coś bardzo złego. Już sobie wyobrażam, jak po takim gilgotaniu ten wielki hełm spada mu na głowę i resztę historii bardzo łatwo sobie wyobrazić, jeśli znacie animację z minionkami. Kurczę, aż nie mogę się doczekać nadchodzącego filmu kinowego z Gru za czasów jego młodości. Zapomniałam o pewnym charakterystycznym elemencie w nieskazitelnej sylwetce Gru. Do tego wykorzystam Expand.
Mała rzecz, a jak wiele zmienia. O tak. Właściwie wyszło bardzo ciekawie, bo choć rysowałam w Procreate, to ostatecznie praca prezentuje się jak szkic ołówkiem i o to mi chodziło. Następne losowanie. Mandalorian? Chyba Mandalorian. Ale okej. W ogóle, czy ja tym minionkiem wykrakałam? Boże, i Stitch. <clears throat> Okej, okej. Damy radę. Było już statycznie, to może teraz dynamicznie. A co? Niech się dzieje. Chciałam jakoś przemycić łeb Stitcha, bo on jest naprawdę charakterystyczny i słodki, ale z drugiej strony Mandalorian nigdy nie pokazuje swojej twarzy, bo tak każe obyczaj. Sam zarys głowy pomógł mi, by dobrze umiejscowić hełm, ale to nie koniec zabawy. Fuzja ta jest w skrócie perspektywicznym, ale ten efekt można jeszcze bardziej wzmocnić, dzięki czemu będzie jeszcze lepsza. Żeby wprowadzić jakiś powiew świeżości, postanowiłam, że każda praca będzie inaczej wyglądać. Ale to ta ostatnia w filmie jest wisienką na torcie, więc zostańcie do końca. Tutaj, zamiast poszarpanej kreski, zdecydowałam się na komiksową. Bardzo gruba, ciężka, wyrazista, ale estetyczna. Sam strój musiałam w pewien sposób zinterpretować, by pasował do ciała Stitcha, ale najbardziej kombinowałam z hełmem. Połączyłam hełm z zębami, bo myślę, że jest to też ważny motyw z bajki, który się kojarzy każdemu. Nie jest to jednak paszcza, a zdobienie hełmu, więc całkiem zgrabnie wyszło. By bardziej było czuć ruch postaci, dorysowałam podłoże, a właściwie skrawek podłoża. Taki podest z kawałkiem ziemi robiłam nieraz, ale tu oczywiście kreska jest zdecydowanie inna. Parę jeszcze dodatkowych szczegółów i można przejść do koloru. Jest kolorowo, paleta jest bardzo wesoła, dzięki czemu świetnie pasuje do tej komiksowej kreski. No i Mandalore Stitch gotowy! Oto i on! Ta aplikacja to nie tylko fuzje, ma parę kategorii i zdecydowałam się na coś innego, by naprawdę zaszaleć. Um, spodziewałam się tutaj serio postaci, ale w związku z tym, że mam olbrzymie szczęście, to wylosowałam ziemniaka jako... Nie wiem, co znaczy fancy fresh. Rozumiem, że jest to taki wymuskany elegant, ale to ta mucha sugeruje mi bardziej niż słowa. Sorry, ale mój angielski jest nie najlepszy. Wiem, że wiele osób w tym momencie by się załamało, bo co do cholery można zrobić z ziemniakiem.
Ale ja Wam powiem, że trafiłam na genialny motyw, bo ziemniak to bardzo ciekawa roślina. Skoro ma to być taki dostojny ziemniaczek, to najlepiej jest to przedstawić w humanoidalnej postaci. Do tego potrzebne są pozy. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to laska. W sensie taka laska, na której się ma opierać, a nie laska, że kobieta. Chociaż kobieta? Kobiety też mogą być fancy fresh. Dobra, będzie baba, bo już wcześniej były dwa chłopy. Tylko że ona ma być ziemniakiem, więc przydałoby się zrobić coś ciekawego z jej anatomią. Do tego potrzebuję zwykłego zarysu, takich najbardziej podstawowych proporcji i od tego pójdę dalej, testując różne warianty. Na przykład bardzo duże biodra. Tu robi się naprawdę taka ziemniaczana, ale można jednak pójść o krok dalej. O, słuchajcie, ona nawet nie potrzebuje stroju. To już jest solidny ziemniak. Ja jednak wybiorę tą środkową, bo pierwsza opcja jest zbyt zwyczajna, a trzecia niezbyt w moim stylu. Druga ma coś pomiędzy, a jak pomiędzy, to wszyscy powinni być zadowoleni. <laughs> Ta, zadowolenie wszystkich w Polsce. <clears throat> Dobre. Czas teraz połączyć pozy z sylwetką. Chyba pierwszy raz pokazuję, ile pracy trzeba włożyć, zanim zrobi się jakiekolwiek ilustracje. Czasem udaje nam się stworzyć główną koncepcję od razu, a czasem jest ich kilka. Wszystko zależy od potrzeb. To teraz możemy coś wybrać. Napiszcie w komentarzu, która do Was najbardziej przemawia. Jeden, dwa czy trzy. Zobaczymy, czy jesteśmy zgodni. Ale żeby nie oszukiwać, to spauzujcie film i napiszcie, a ja zaraz powiem, która mi od samego początku najbardziej się podobała. Czekam. No okej. Ja wybrałam trójeczkę. Trzeba tylko ją dopracować. Najtrudniejsze jednak w tym ziemniaku będzie zrobienie całego stroju, bo całość opiera się tylko na ziemniaku. Nosek będzie zadarty i bulwiasty, a włosy jak pirę ze szczypiorkiem. Okej, wstępny zarys stroju wygląda nawet ciekawie. Myślę, że te nakrycie głowy fajnie łączy się z bufiastymi rękawami. Co do dołu spódnicy, te pasy miały nawiązywać do skórki obranego ziemniaka, Ach, ale póki co wyszła bardziej cebula. To, to się jeszcze poprawi. Zamiast laski niech będzie widelec. Ale czy jak patrzymy na ten zarys, to widzimy ziemniaka?
A, nie trochę. Spokojnie, nie od razu Rzym zbudowano. Skórka to skórka, więc trzeba do tego inaczej podejść. Taka przeplatana skórka po dwóch stronach wygląda zdecydowanie lepiej. Sam ziemniak wcale nie jest nudny. Czy wiecie, że ziemniaczki mają przepiękne lawendowe kwiaty? Jak nie, to spoko. Ja też nie wiedziałam. <laughs> Dopiero Google mi to powiedziało. Właśnie one mogą być naprawdę pięknym upiększaczem i wprowadzą ciekawy kolor do pracy. A skoro to roślina, to nie może zabraknąć liści, którymi nie warto gardzić. Mogą oczywiście pójść w innym kierunku. Frytki, ketchup, ale to się raczej wszystkim kojarzy. Ja chciałam zrobić coś mniej oczywistego, tym bardziej, że dzięki temu postać będzie bardziej elegancka, no bo w końcu ma być fancy fresh. Kolorki, coś czego nie mogłam się sama doczekać. To zadecyduje o wszystkim. A skoro ta postać jest naszym oryginalnym pomysłem, to tutaj również przyda się parę wariantów. Bardzo lubię się tym bawić, jest to moja ukochana część pracy w grafice. Do wyboru przygotowałam to. Przyznajcie, że pierwsza wygląda jak z cyrku. No cóż, jednak apka nie zaproponowała cyrku ani kabaretu, więc postanowiliśmy z Markiem wybrać tę wersję. Najważniejsze w rysunku, w grafice czy w czymkolwiek jest szkic i światło. Bez światła prace zawsze wyglądają na nieskończone i płaskie. Właśnie dlatego w poprzednich przykładach zawsze miałam zaznaczony kierunek światła. Przy Gru było subtelnie, ale było. I tak naprawdę dopiero teraz przechodzimy do wykończenia pracy. Sporo różnych etapów, ale wiecie, dzięki temu mamy pewność, że praca będzie naprawdę spoko. Hmm, ale nie wiem, czy zauważyliście, że w tej pracy brakuje dwóch dużych bulw. Mhm. Dobra, zobaczmy to. No wiecie, jakby nie patrząc, kiedy kupujecie ziemniaki, no to jakie wybieracie? Takie, takie małe, żeby później długo się obierało? Oczywiście, że nie. Najbardziej atrakcyjne są duże ziemniaki, bo wtedy szybciej robi się obiad. Więc to jest o wiele bardziej prawilna wersja. Nie no, ja naprawdę lubię duże ziemniaki i proszę mi tutaj bez podtekstów, ja serio mówię teraz o jedzeniu. I teraz tak szczerze, czy spodziewalibyście się, że z ziemniaka można tak wiele wyciągnąć? Taki niepozorny, taki zwykły, a jednak nawet najprostsza rzecz może być wspaniałym źródłem inspiracji. Ja nie myślałam o takiej postaci. Sami zresztą widzieliście, ile było wariantów i testów, zanim pojawiła się ta nasza yy, kartoflanka. <laughs> Bardzo lubię robić dziwne projekty, bo sama czasem jestem zaskoczona, co z tego może wyjść. A może Wy sami macie jakieś szalone pomysły czy fuzje, które chcielibyście zobaczyć w naszym wykonaniu? Hmm?
Właściwie, co wy na to, by zrobić odcinek z waszych pomysłów? Jeśli pod tym filmem pojawi się sporo ciekawych propozycji, to myślę, że można by było coś takiego zrobić. Ale pamiętajcie, że taki film nie powstanie w tydzień, to zajmie dużo czasu. Ech, zwłaszcza u nas. Więc kartoflanka, a, ziemniaczana, nie wiem, może pyra, nie wiem, jak ją nazwać, ale ona ziemniak gotowy. W pełnej ziemniaczaności zobaczycie ją na naszym Instagramie i Twitterze, więc warto nas tam obserwować. A następny film już za tydzień w czwartek po siedemnastej dziesięć, więc aby niczego nie przegapić, zostawcie lajka i suba z dzwoneczkiem. I niech podstawy będą z wami i z ziemniakami. Pa!